Tutaj mam dla Ciebie kurs, który pomoże Ci stać się tak naprawdę atrakcyjnym mężczyzną. I od razu mówię, to nie jest to samo co seksualna pewność siebie czy sexy luz. Dlaczego? Ponieważ tutaj sięgamy totalnie, totalnie źródła, absolutnie źródła Twojej głowy, Twojej psychiki, Twojej podświadomości. pięć godzin, na razie w promocyjnej cenie, którą później podniosę. No, dlaczego by nie? No, co Cię też zachęci, żeby szybciej działał. Słuchaj, albo chcesz być naprawdę atrakcyjny dla kobiet, taki, żeby budować z nimi takie mega super relacje, o których mogłeś tylko marzyć, albo chcesz tylko ciągle się uczyć. I możesz się uczyć, będziesz miał wiedzę, będziesz rozumiał, będziesz miał analizę, teorię, bla, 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 bla. Albo będziesz miał, kiedy wybierzesz tą drugą ścieżkę, wspaniałe, fantastyczne doświadczenia z kobietami, które będą wspominać cię po prostu na lata. I ten kurs, on cię nie uczy, co ty masz robić. Ten kurs uczy cię, jak zmienić to, jak myślisz o sobie, jak myślisz o seksie, jak myślisz o relacjach, jak stać się kimś, kto emanuje tą seksualną energią. Tak jak w biznesie, no możesz się albo uczyć sprzedaży, albo mieć produkt, który chcą kupić ludzie. A jeżeli masz te dwie rzeczy, no to chyba dosyć fajnie to, to wygląda. Oczywiście nie tyczy się to wszystkich branż. Problem, który prawdopodobnie masz teraz, jeżeli jesteś szczery sam ze sobą, to nie masz problemu z inteligencją, z logicznym myśleniem, z analizą, wiedzą. Masz problem z czym? Z tym, że twoja seksualność nie jest po twojej stronie. Nie wysyłasz do świata sygnału już pod tytułem, że jestem atrakcyjny, jestem fajny i kobiety na ciebie nie reagują tak, jakbyś chciał. Nie budzisz natychmiastowego napięcia erotycznego. Kobiety czują może nawet, że jesteś fajny, ale to nie jest takie, wrr, że wiesz, że one cię chcą. I twoja obecność nie, nie podnieca kobiety w jakiś tak specjalny sposób i wydaje mi się, że możesz mieć poczucie, że nawet jak masz jakieś sukcesy, to um, one były strasznie wymęczone, ale reakcje kobiet nie muszą być losowe, mogą być przewidywalne i to nie jest kwestia wyglądu, pieniędzy, wieku, testów, techniki. To są tylko, to co ty można słyszeć od kobiet, to jest tylko tak naprawdę próby logicznego wyjaśnienia tego, o co chodzi. To jest kwestia energii, tożsamości i sposobu bycia. I właśnie w tym kursie o seksualnej aurze, aurze, tak, daję ci taki system transformacji, ale to nie jest kurs o podrywie. Tu jest uczyć, tu jest miejsce takie, gdzie uczysz się, jak przestać tłumić swoją seksualność, jak być perfekcyjny w tym, jak przestać kompensować, jak przestać przepraszać, jak totalnie stać się takim magnesem na kobiety, który jest absolutnie autentyczny.
W ten sposób stajesz się mężczyzną, który emanuje atrakcyjnością, a nie takim, który próbuje ją wytwarzać. Co dokładnie dostajesz? Tak naprawdę masz tam kilkanaście modułów, pięć godzin wiedzy. Między innymi masz tam fundamenty seksualnej tożsamości, czyli jak zaakceptować swoją seksualność bez wstydu i tłumienia tego. Różnica między energią seksualną a napaleniem. Mega, mega ważne i to Ci pomoże zrozumieć coś, czego tak naprawdę nie rozumieją ludzie, którzy nawet tego uczą. Następna rzecz. Dlaczego grzeczni faceci nie budzą pożądania? Potem, jak odzyskać kontakt ze swoim ciałem i z tym inst- męskim instynktem seksualnym. Kolejne rzeczy. To jest jak wejść do pomieszczenia i stać się kimś, kto dosłownie zmienia tam atmosferę. W jaki sposób twoje tempo, oddech, ruch wpływają na kobiety. Dlaczego kobiety czują cię, zanim cokolwiek powiesz. I tu wchodzimy dalej, dużo głębiej niż zajęcia z tak zwanej mowy ciała, bo ja cię nie uczę udawać. Ja ci u-, ja cię uczę tego, jak stać się takim mężczyzną. I to jest zasadnicza różnica. Nauczysz się komunikacji, która buduje napięcie między tobą a kobietą. W jaki sposób mówić, a nie tylko co mówić. Jak konstruować swoje przekazy do kobiet, żeby to było dla niej seksualnie atrakcyjnie, atrakcyjne. Jak używać głosu jako narzędzia seksualnego. Pamiętaj, mój głos nie musi ci się podobać, ale dla kobiet jest on atrakcyjny. Więc nie popełniaj tego błędu myśleniem pod tytułem, że tobie się coś wydaje, co jest dla kobiet atrakcyjne, bo jeżeli nie masz tych efektów, jakie byś chciał mieć i nigdy ich nie miałeś, to znaczy, że trzeba się uczyć. I to nie jest nic złego, naprawdę. To nie jest żaden powód do wstydu. Ponieważ to, że się uczysz ode mnie, to nie oznacza, że z tobą jest coś nie tak. Tak naprawdę robisz sobie i kobietom w twoim życiu ogromną przysługę. Bo między innymi nauczę cię, jak komunikować swoje, swoje preferencje odnośnie seksu bez presji. Jak mówić rzeczy do kobiety w taki sposób, żeby ona była zainteresowana spełnianiem twoich fantazji. W jaki sposób dotykać kobiety, żeby czuła się bezpiecznie i pożądanie. Rzeczy, o których nikt nie mówi i przy których to, co do tej pory się dowiedziałeś, to jest po prostu jakbyś przerzucił się z rowerka na luksusową limuzynę. Tempo, intencja, kierunek, zamiast po prostu macania na pałę. Prawdziwe zrozumienie istoty dotyku, coś, czego nawet nie ma w moim produkcie Uwodzenie dotykiem, bo generalnie ten cały kurs jest bardzo, bardzo zaawansowany. Uprzedzam, to nie znaczy, że jako osoba początkująca nie możesz z niego korzystać. Możesz. Oczywiście, że możesz. Albo osoba średnio zaawansowana. To też nie znaczy, że czegoś tam nie zrozumiesz, bo ja prowadzę ze, swoje kursy tak, żeby każdy był w stanie zrozumieć. Ale wiedza jest tu na najwyższym poziomie.
Kolejna rzecz, jak sprawić, aby ciało kobiety reagowało naturalnie. I od razu mówię, ja tu nie uczę manipulacji. Ja tu uczę stania się mężczyzną, który będzie naprawdę seksualnym magnesem na kobiety. I ja z bardzo dużą pokorą do tego podchodzę. Oczywiście teraz nie widzisz mnie w jakimś super seksualnym stanie i zmysłowym stanie, no bo ciężko to wywołać, kiedy patrzy się w kamerę i się nagrywa ofertę tego kursu. Ale powiem Ci jedno, ja naprawdę miałem to, ten zaszczyt, tą przyjemność, ja podchodzę do tego z dużą pokorą, bo jest to moc, która wymaga odpowiedzialności, że naprawdę, no, nawet wczoraj po prostu, no, no, zobaczyłem, jak, doświadczyłem, jak na własne oczy, jak kobieta po tym, jak na nią spojrzałem, to wszystko jej tam wyleciało z rąk. No i później tam troszkę tam, no troszkę się działo, tak? To tak powiem delikatnie, jak prawdziwy gentleman, troszkę się działo. Troszkę się, troszkę się działo, więc yy, wiesz, to tyle, to tyle w temacie, tak, tak to, tak to, tak to określę, ponieważ ja nie mam potrzeby tego, żebym tutaj teraz wrzucał jakieś zdjęcia randomowych dupeczek z internetu, choć może tak trzeba, ani też nie będę yy, na siłę pokazywał się z jakimiś kobietami. Efekty moich klientów jest to dla mnie najważniejsza rzecz i to możesz sobie zobaczyć nawet na mojej stronie w kategorii opinie, choć tam jest mało tych opinii, bo dużo yy, straciłem przez te lata gdzieś tam przez migrację stron, Migra- pracę nad stroną internetową, tak w dużym skrócie, ale to teraz nie jest ważne. Wracam do tego, co chcę Ci powiedzieć. Tam jeszcze będę Cię uczył, dlaczego kobiety czują, zanim cokolwiek powiesz. Jak być naprawdę kimś, kto jest autentyczny w wyrażeniu tej energii. W jaki sposób komunikować się z kobietą, taki, żeby to było dla niej naprawdę seksualnie atrakcyjnie na wielu poziomach. Jak dotykać ją, żeby czuła bezpieczeństwo i pożądanie. Jak prowadzić bez pytania i nachalności. Jak sprawić, aby ciało kobiety reagowało naturalnie. Następnie, jak wyrażać to, czego chcesz w seksie, w kontakcie z kobietą bez wstydu. Jak odmawiać tak, żeby nie burzyło to seksualnej, miłej atmosfery. Jak sprawić, aby twoje granice w kontakcie z kobietą były atrakcyjne. I jak zrobić to wszystko tak, żeby twoja seksualna aura była czymś autentycznym. Jak, prze-, jak przestać uwodzić, podrywać, a zacząć żyć jak mężczyzna, który jest magnetyczny. Bo widzisz, to jest bardzo proste. Kobiety nie reagują na twoje słowa, na twoje gesty, tylko na twoją energię. Energia wynika z tożsamości, nie z technik. Tożsamość zmienia się przez doświadczenie, a nie motywację. Tożsamość też nie wynika z doświadczenia. Ja znam przypadki ludzi, którzy naprawdę mieli poprzez wymęczony temat, yy, znaczy przez wymęczone tematy, czyli sytuacje strasznie parli do przodu. To nie były, to były bardzo wymuszone sytuacje z kobietami, w sensie takie, tam nie było flow, nie było nic lekkiego, tylko to są sytuacje, w których no, to, to nie, podryw nie jest zabawą, tylko jest po prostu grą psychologiczną, gdzie jedno, jedno, drugu, dru, jedno próbuje drugiego gdzieś tam, że tak powiem, wydymać. I to, że oni mieli sukcesy, nie powoduje, że mieli tą tożsamość atrakcyjnie seksualną. Bo nawet jeżeli ty będziesz w środku, w związku, już w pełnej relacji, to jeżeli ty zastosujesz rzeczy z tego kursu, bo to nie jest kurs tylko dla singli, to zobaczysz, że twoja kobieta zacznie się zachowywać inaczej. Zacznie na, na, może być tak, że będzie cię nawet oskarżała o to, że ty masz jakąś kochankę, bo ty się zmieniłaś. Może być tak, że zacznie bardziej inicjować współżycie z tobą, ponieważ twoja postawa się zmieni. Może być tak, że ona, i nie chodzi o wywoływanie zazdrości, tylko niestety, kiedy mężczyzna się zmienia, to reakcje otoczenia na jego osobę też się zmieniają. Może być tak, że jej znajomi, jej rodzina czy koleżanki będą mówić, że twój facet się jakoś tak zmienił. Takie sytuacje mogą mieć miejsce. Bo widzisz, bo twoja tożsamość y, zmieni się poprzez doświadczenie, które wpłynie na zmianę twojego postrzegania pewnych rzeczy, a nie motywację. Bo to, że ty chcesz być seksualnym magnesem na kobiety, to to jest za mało. To, że ty będziesz na przykład napalony, że ktoś ci mówi, że ty masz być napalony, to też jest za mało. Bo ta energia seksualnej aury nie jest agresywna. Nawet słowo aura wskazuje na coś ulotnego, dostrzegalnego. Coś niewypowiedziane, coś ulotnego, ale jednocześnie dostrzegane, coś niewypowiedziane, a jednocześnie Ciężkie do określenia, ale to czuć. I moją intencją jest to, żeby ten kurs pomógł Ci przestawić swoje spojrzenie, sposób bycia, reagowania na to, żebyś Ty był w stanie trwale wprowadzić tą aurę seksualną do swojego życia i żeby nie opierało się to na kontrolowaniu zachowań, a nie na tym, co Ty musisz pamiętać, bo to jest to, czym Ty się stajesz. I masz tutaj materiał pięć godzin, osiem minut, chyba trzy sekundy, które zmienią Twoją atrakcyjność, wpłyną na Twoje relacje, oddziałują na kobiety podświadomie i to jest coś, z tobą, co z Tobą zostanie na lata. I cena, którą masz teraz za ten kurs, jest tak naprawdę mniej niż przeciętna dobra randka, mniej niż jakiś tam weekendowy wypad. Sesja u psychologa nawet tyle nie kosztuje, on ci tego nie wytłumaczy. Efekt jest dużo, dużo większy. Dużo, dużo większy i potem ta cena wzrośnie. Więc ten kurs nie jest tylko po to, żebyś ty sobie pobzykał. Ten kurs jest tylko po to, żebyś ty stał się mężczyzną, który będzie w stanie z kobietą tworzyć takie doświadczenia, że ona będzie przeszczęśliwa, że będzie obcowała z tobą, a ty będziesz zaskoczony tym, jak wspaniała potrafi być seksualność, kobiecość, kiedy, on, kiedy kobieta jest naprawdę zaangażowana w waszą znajomość, przez to, jaką ty jakość wniosłeś do waszej relacji. Bo możesz albo dalej zbierać wiedzę, albo oglądać materiał, albo analizować i wiedzieć, jak coś działa, albo stać się mężczyzną, którego kobiety czują, którego kobiety chcą. Nie dlatego, że ty się starasz, nie tylko dlatego, że ty taki jesteś. Ponieważ wiedza kobiet nie obchodzi. Wiedza o psychologii kobiet nie obchodzi. Jeżeli ona nie czuje pociągu do ciebie, to jak ty chcesz się z nią przespać? Jak ty chcesz z nią budować? Jak chcesz zbudować relację z kobietą, które, której nie kręcisz? I nie pomoże tutaj ani mieszkanie, ani samochód. To będzie tylko układ, ale jeżeli chcesz przeżyć naprawdę prawdziwą namiętność, prawdziwą miłość, szczere uczucie i zobaczyć, jak wspaniałe potrafią być kobiety, to masz okazję się stać. To nie jest kurs, który obejrzysz sobie raz, posłuchasz i wystarczy. Ale jest to kurs, który opisuje, jak stać się mężczyzną, który naprawdę działa na kobiety.